Siemanko widzowie, ja jestem Palka, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o nowej aktualizacji w Pet Simulatorze X. Tak, ma wyjść nowa aktualizacja, nie wiadomo kiedy. Ja też się boję, że tu naprawdę nie będzie nowa aktualizacja, ale naprawdę nowy Pet Simulator, bo Preston już chyba mu się nie chce robić tej gry. Ym, więc tak, ma być nowa aktualizacja. Yy, Preston i Big Game, nie, Big Game wrzuciło już kilka zdjęć na Twittera. Zaraz sobie o nich porozmawiamy. Dobra. A zanim przejdziemy do odcinka, zostawcie subika, łapkę w górę i napiszcie, czy chcecie więcej takich filmów, czy nie. Dobra, jak widzicie, tutaj na razie nie mamy licznika żadnego. Tutaj nic nie ma. Ale ym, teraz wam się wyświetla nowa mapa, ściana na razie. Jak ma wyglądać po prostu w Pet Simulatorze nowej aktualizacji. Tutaj macie teraz na ekranie. Yy, to będzie taki, można powiedzieć, zgliczowany świat, mi się wydaje. Taki, nie żeby był dużo glitcha albo coś, tylko po prostu taka, wiecie, taki, taka metoda, takie, nie wiem, może Preston chciał sobie zrobić żart, bo nie, bo jakby yy, Tech World jest moim zdaniem najbardziej zbugowaną mapą w Pet Simulatorze X. Bo tam kilka rzeczy się działo. O, tu jest domek akurat, widzicie jakie szczęście, yy, że tam dużo się działo. I teraz pomyślałem, że sobie, że Preston sobie po prostu chce sobie pożartować z nas i stworzył specjalnie taką mapę, która będzie zgliczowana. Yy, już wyciekło chyba dwa, trzy pety w wersji golden i zwyczajnej, nowe z tego świata i teraz macie je tu na ekranie. Zobaczcie sobie na nie. One są takie, takie dziwne, ten kotek mi się mega podoba. Jakby nie wiem, co w tym kotku widzę, ale mega mi się podoba. No i ten piesek. No piesek. O, jeszcze jest Ax, ten, Dominus. Zaraz wyślę wam jeszcze jedno zdjęcie i zobaczycie sobie. Najbardziej mi się kotek z tego wszystkiego powoda, po, podoba. Eee, najprawdopodobniej też ma jeszcze być ten eee, smoczek w wersji glitchowanej. Jakby Preston robi te pety, one są cały czas podobne prawie do zwykłych petów, ale te pety są takie bardziej, takie bardziej rozmaicone, można tak powiedzieć. No po prostu mają takie dziwne coś obok siebie, takie glitchowane. Więc mi się wydaje, że po prostu no, Preston chciał sobie z nas pożartować. No. Zobaczcie. W końcu, może, nie wiem, czy to tak będzie, ale w końcu pozbędzie chyba się ta tabliczka, w końcu.
Ta tabliczka, widzowie, jest z nami od jakichś trzech miesięcy, czterech około. Ostatni update w Pet Simulatorze był dwudziestego czwartego grudnia, czyli prawie miesiąc temu. Więc, <laughs> no widzowie, widać, że Prestonowi się totalnie nie chce. Ja już mam prawie wszystko pozbierane, gingerbreadów mam dziesięć milionów, tutaj mam wszystko dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, nie, miliardów. Wszystko mam prawie fulla, gemów trochę mam dużo, pety też już mi się nie chce zbierać, bo zobaczcie, jakie mam, tylko mogę sobie posprzedawać. Ostatnio dużo petów sprzedałem, więc widzowie, jak chcecie więcej takich odcinków, zostawcie subika, łapkę w górę. Zapraszam was na live'y, które są często. No i ja się z wami żegnam. Pa pa! Nara.